dwadzieścia cztery złote, bardzo dobra cena, co? Widać to? Dobrze to, babo, kręcisz? Dobrze. O, wszystko w tej samej cenie, to nie będę podnosić. dziewiętnaście ewentualnie. Aha, dziewiętnaście trochę mniejsze. Takie. Z goździkiem, nie? A te za dwadzieścia cztery. Tak się prezentują. Witajcie w Carrefourze na przeglądzie znicza i kompozycji nagrobnych. Ło, właśnie by mi spadło. Dobra, to nie będę tego podnosić. Może ten. Tak sobie zobaczymy, co tu mają. Wszystko dwadzieścia cztery złote. To też dwadzieścia cztery. No to cena bardzo dobra, no nie? Chyba najlepsza. Póki co. O. Też dwadzieścia cztery. No ekstra. W różnych kolorach. Tam jeszcze jest fiolet, widzę różowy. Dobra, chodźcie z drugiej strony. Tego obejdziemy sobie dookoła, co? To są pojedyncze? Nie, to też są kompozycje. Ten fioletowy też jest bardzo ładny. Mhm. Popatrzcie, prawie każdy kolor dostępny. No, coś ten koszyk nie współpracuje dzisiaj ze mną. O, jeszcze z gerberą. Wyjąć tą gerberę? Dobra, wyjmij, babo. Też dwadzieścia cztery. Nie no, cena to jest naprawdę bardzo dobra. Co myślicie? Przegląd zniczy i sztucznego kwiata z Auchan, z Biedronki, z Lidla. Już na kanale, także zapraszam. A to już chyba podnosiłam, nie? Chyba tak. Z Lidla tylko znicz, bo kompozycje dopiero dostępne od dziewiątego października, także na pewno sobie polecimy. I idę poszukać znicza. Dobra, szukać nie musiałam, bo za plecami mam znicza. Się naszukałaś, babo. A taki malutki znicz ile on? cztery czterdzieści dziewięć czy trzy czterdzieści dziewięć? Jakaś promka chyba trzy czterdzieści dziewięć. Ile to jest godzin? Nie wiem, nie widzę. Teraz w promocyjnej cenie trzy czterdzieści dziewięć. Jest to coś dwa, cztery po sześć pakowane. Chciałabym podnieść choć jednego, ale wszystko spakowane w folijce, to, to nie podniosę. Ale jeszcze przejdę. trzy czterdzieści dziewięć, tak. Jakaś cena promocyjna. Przejdę z drugiej strony może. No nie, wszystko spakowane. Ale jest tutaj na wyciągnięcie ręki, to tak o, troszkę podniosę.
A ten tutaj cztery czterdzieści dziewięć. Szkło. No to chyba cena ok. Ale gdzie tu jest podane, ile to jest godzin? Ło. Nie doczytam takie dziubdzioki. Nie ma szans. Zadyszka dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, coś takiego. Aha, tutaj są godziny podane. trzydzieści cztery godziny. trzydzieści godzin. dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo podobne były w Lidlu. Tylko dużo większe. O, tu jest fajnie odfoliowany. To sobie podejrzymy. I idę dalej. A są jakieś sztuczne kwiaty, takie bukieciki. Ile te bukieciki? Nie mam tutaj ceny. To jest cena znicza, ten dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale zobaczcie. Brać to, czy to, czy to spadnie? Gruchnie, babo? Nie. <laughs> Dobra. To jeszcze taki. Ale nie mam cen, tam też cena zniczy. Dobra, może z drugiej strony zobaczę, nie? No i tam podnosiłam. To jeszcze o. Takie. I tego odłożymy tu, bo chyba tu był, nie? Chyba tak. Matko, jedna ile tu jest znicza. Tam wszystko i tam, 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 tam. Jejku. Nie no, dzisiaj tego nie przelecimy, ale tak choć troszkę, co? pięćdziesiąt godzin, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to może babo przyspiesz trochę. No dobra, to chodźcie, przyspieszymy trochę. Tutaj taki znicz kolorowy, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ile to jest godzin? Nie wiem, nie podają, a jak podają, to o, patrzcie. Kto by to dojrzał? No ja nie wiem. Ja nie widzę, no. To wam nie podam, nie? Ale jak ten znicz się prezentuje? Też go nie wyjmę, bo wszystko w folijce. Mam takie różne kolorki, nie? Lecę dalej. Tu, poczekajcie, pokażę wam. Tu, tu, tu. Tam wszystko, tu na lewo, tu na prawo, na wprost. To wszystkie czerwone tam <laughs> regały, wszystko w zniczach. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, także tutaj to jest wybór niesamowity. Takie znicze. Czerwone, białe i pomarańczowe. O, takie. A tutaj też są. O, jest jakaś promka. Mały znicz, pięćdziesiąt procent taniej. Akcja, antyinflacja, co tutaj? Tak szybko. Kupując dwie sztuki. Jest jakaś promocja. Znicz szklany, diament duży. Najniższe, aha, to jakieś ceny są podane. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Jest jakaś akcja, więc trzeba się wczytać, bo to chyba są aplikacje, nie? Dalej w temacie zniczy. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści trzy godziny. Ale to są chyba te same, tak, to są te same. Jejku, ile tutaj jest bukietów, patrzcie, i tam. O ja, Carrefour <laughs> wygrywa, co? Zawsze w Carrefourze był największy wybór. I w tym roku Carrefour nie zawiódł. Chodźcie sobie zobaczymy, jak to wygląda. Ale te to są konkretne, co? Ciekawe ile. Mam tutaj jakieś, jakieś ceny? Nie mam, ale obejdź babo dookoła może.
pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A jest, dobra. Chryzantema osiem, osiem, dwadzieścia jeden to jest jakiś bukiet chryzantem. Dwa, trzynaście też bukiet. Nie, nie, chryzantem, tak, bukiet. Bukiet i pojedynczy jakieś za jedenaście. Ewentualnie mniejszy bukiet sześć złotych. No to wiecie, tu trzeba czytniki naprzód, bo ciężko będzie wiedzieć, wyznać się, która cena do którego kwiata, nie? Ale konkretna. Są też mniejsze, o. W różnych kolorach, jak widać. No, no, no. I kolejne bukiety, tym razem róż. Aha, cenowo to jest to samo chyba, tak? Róż. Róże bukiet dwadzieścia dziewięć, jedenaście, dwadzieścia cztery, dwanaście, szesnaście i siedem. I jakiś, a i pojedyncza róża dwa czterdzieści dziewięć. Ciekawe, która za pojedyncza, ale świetnie to wyukładali, patrzcie. Boję się ruszyć, ale rusz coś, babo. O, takie bukiety róż. No, no, no. Świetnie to jest powkładane, patrzcie. <laughs> Ekstra, nie? A te pojedyncze, ciekawe, które to są? Patrzcie. O ja. <laughs> Naprawdę. Niesamowity wybór. O, tutaj chyba te pojedyncze za dwa złote. A to tu ją mam. Zobaczcie, tak, chyba to będzie to. To całkiem, całkiem, co? I tam jest ich więcej. To są już bukiety, tak. Także tak, no czytniki naprzód, dziewczyny. Bo ciężko będzie się tu wyznać w tych cenach. Wracamy, idziemy na tę kompozycję, czy na znicze? Chodźcie trochę na kompozycję. dwadzieścia cztery złote. Aha, to są te, które były tam wyeksponowane, tak ładnie. To sobie tak fajnie przelecimy. O. Tu są różne wersje kolorystyczne. Te trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Może wyjmę jedną. No. Ewentualnie coś takiego. No, no, no. Tylko cztery dyszki. A to z kalią. Wow, aż się boję, że będę wyciągać coś zrzucę. Także babo, uważaj. I z tą gigantyczną chryzantemą, ale nie wiem, czy to mi... Wyjmę to, czy nie? O, no. Patrzcie, ile to? czterdzieści cztery złote. Biała chryzantema. Ewentualnie żółta, już wam pokazuję. O, taka żółta. Albo taki krem. Nie będę wszystkich wyciągać, nie? Już wezmę sobie tylko koszyk i już idziemy dalej.
Aha, tutaj kącik. Zrób to sam, w sensie może można stworzyć swoje kompozycje, ale to może nie, chodźcie na znicza. Dobra, bo idź na znicza. Zbłądziłam, jak zawsze, nie? sto godzin. O, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo dobra cena. Bardzo, bardzo. Tak się prezentują. Może o, tak zrobimy sobie. Mhm. Różne kolory. O. Było coś widać? O, tu są baby, dobra. Takie kolory mamy. siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści osiem godzin. Z taką różą piękną. A te? Co to takie fajne? pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. dwanaście godzin. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jeszcze coś takiego. Tutaj za dwadzieścia sześć złotych. Takie giga, giga. Ale nie będę wyciągać, nie? Nie, bo to mi gruchnie, takie holo. Podobne były w Lidlu. A tu jakie w ogóle, dobra, wezmę koszyk, bo w ogóle zapomnę, nie? dwadzieścia siedem, ten jaki w ogóle. Ten to zaraz się przewróci, nie? O, patrzcie. Ile to ma godzin? Nie wiem, ale wiem na pewno, że tutaj wrócimy. Bo jest na czym oko zawiesić. trzydzieści jeden złotych jeszcze takie. A ile to jest godzin? pięćdziesiąt. I tutaj jeszcze widziałam takie z błyskiem, z błyskiem. Zobaczcie. O. siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści cztery godziny. Coś innego, nie? Takie. To jest taka ala choineczka. O. No. pięćdziesiąt sześć godzin, osiemnaście, czterdzieści dziewięć. I tak przejdę tutaj środkiem tej alejki i kończymy, co? Bo za długo się zejdzie, ale wrócimy. Patrzcie, tu jest znicze. No jest w czym wybierać. Ale to ja bym tu musiała siedzieć z dwie godziny, wiecie, żeby to wszystko pokazać. O, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze coś takiego. I tu mamy trzydzieści sześć godzin. Czerwony, bardzo ładny czerwony. O. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści sześć godzin. No, no, no. A tu w ogóle jakie? sto godzin? Nie, trzydzieści sześć godzin. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tego pokazywałam, tak? Czekajcie. Pani szła. Tego również, pięćdziesiąt godzin. Mhm. Dobra. I tym tutaj kończę. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. pięćdziesiąt godzin. Chyba że... Tak, byłam tutaj. To tu już kręciłaś, babo. Dobra, to idę. Wrócimy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Patrzcie, tutaj jaki znicz. O, nie wytrzymam. trzydzieści dziewięć złotych? Nie, ten sześćdziesiąt cztery. O, taka Bez wkładu, wkład trzeba sobie ogarnąć, nie? Ewentualnie powyżej trzydzieści dziewięć. No, no, no. Dobra, to tak na kolejny przegląd. Od tego zaczniemy. To idę. Bo zabierzemy sobie gazetkę. Zobaczcie, tutaj akurat jest coś ze zniczami. Czy sobie tak przelecimy po prostu? Dobra, to może tutaj przelecę, jak coś to sobie zastopujecie. dwadzieścia trzy procent taniej. Ceny znicze od pięciu... Nie, to jest bukiet, cena bukietów. Od sześciu złotych. O. No, dam radę, czy nie? Cieniutka ta gazetka. W porównaniu do tego, co można zastać na sklepie. To jest ostatnia strona? Tak, ostatnia strona. Czyli takie może największe okazje tutaj w tej gazetce są pokazane. Tak grzebę, myślałam, że się skleiły kartki, ale nie. Czy się skleiły? Nie. <laughs> Dobra, wszystko. To idę. Wrócimy. Czy zabierzemy sobie jeszcze tą gazetkę? Zabierzemy sobie. To jest oferta od trzeciego do czternastego. O, to sobie przejrzymy jeszcze. Chodźcie. Dobra, chodźcie, zerkniemy sobie jeszcze na tą gazetkę. Tak na masy auta, bo powiem wam tutaj w tym par-, na tym parkingu podziemnym strasznie duszno. Strasznie, strasznie. O, tak? Będzie dobrze? Kto zainteresowany, to sobie stopuje. Nawiasem mówiąc, może to nas zachęci, żeby wybrać się na przegląd. Ciuszka, co wy na to? Do Carrefoura piszcie. Idziemy sobie na przeglądzik. Taki jesienno-zimowy. No troszkę kurtek. I nie tylko. Jest, łomatko, co tu tak zawiewa? <laughs> Na tym parkingu, a przed chwilą mówiłam, że duszno, chyba mnie usłyszeli i puścili jakieś dmuchawy. Nie, tu jest na przestrzał, wiecie? O, tu jest tak, nie? Że wiatr może wpaść boczkiem, boczkiem. Dla dzieciaczków. I tu jest myjnia w ogóle obok, głośno jak cholera. Może jednak mogłam w środku nagrywać, ale dobra, tak szybko przelecimy. Jak coś, to sobie głos wyłączycie i tylko jakie ceny w ogóle rękawiczek dobre, no nie? Czapy. Tylko sobie przejrzycie gazetkę. Bucik. To co, lecimy na przeglądzik do Carrefoura? Piszcie, jak coś to, to sobie zrobimy. Dobra, wszystko. Kończę. Cześć.